Powiem Wam o tym, jak uzyskać głębię w miksie, jakie są sposoby na to i czy to właściwie do czegoś nam jest potrzebne. Miks jest to trójwymiarowy zlepek dźwięków. No w sumie nie zlepek, no bo to jest coś, co ma brzmieć spójnie i składa się na to szerokość osiągana poprzez panoramowanie, wysokość osiągana. Ja mówić nie umiem czasami. Wysokość osiągana poprzez częstotliwości, czyli wypełnienie całego utworu częstotliwościami, no i głębia, czyli coś może znajdować się bliżej, coś może znajdować się dalej i właśnie o tym trzecim aspekcie chciałbym dzisiaj Wam opowiedzieć. Ale zanim o tym, to musicie zdać sobie sprawę, jak to w naturalnym świecie wygląda, bo to tak naprawdę jest klucz do tego, żeby odtworzyć to potem w DAW podczas miksu. Pierwsza rzecz to tak naprawdę musimy myśleć o tym, że musi być pewnego rodzaju kontrast i to jest takie słowo klucz w kontekście naprawdę miksowania. Bo jeżeli chcemy, żeby coś było naprawdę z przodu, no to coś też musi być z tyłu głęboko schowane, żeby to ze sobą kontrastowało. Wtedy to rzeczywiście poczujemy jeszcze bliżej, a to dalej. I na odwrót, jeżeli chcemy, żeby coś było głęboko w miksie, no to coś musi być z przodu. Jeżeli wszystko będzie na tej samej płaszczyźnie, no to jakby nie będziemy czuli różnicy, bo niby dlaczego, albo te różnice będą naprawdę niewielkie, to ciężko będzie przez uszy to usłyszeć. I w świecie rzeczywistym coś, co znajduje się dalej, jest na pewno cichsze. To jest pierwszy aspekt, głośność. Coś, co jest blisko, jest głośne. Zobaczcie. Cześć! Teraz troszkę dalej. Cześć! I naprawdę schowam się dalej. Cześć! Na pewno zauważyliście, że gdy siedziałem tam z tyłu na czerwonej kanapie, to było to zdecydowanie cichsze, ale też doszły inne aspekty, takie jak na przykład pogłos. I to jest druga rzecz, o której musimy pamiętać. Pogłos już jest bardziej złożony niż głośność, ale tutaj też wszystko trzeba odnieść do świata rzeczywistego. Pogłos składa się z dwóch składowych. Pierwszych odbić, które następują od razu. To jest coś praktycznie te pierwsze rzeczy, które odbiją się od ściany i trafią tutaj nam do uszu. I późniejsze odbicia, ogon pogłosu, to wszystko, co później napływa nam do uszu. Czyli dźwięk, który znajduje się bliżej, będzie miał więcej czego? Nie słyszę. Pierwszych odbić, no bo te odbicia od razu nam trafią do uszu. Ich będzie więcej, no bo to jest, dźwięk jest blisko. Natomiast gdy dźwięk znajduje się daleko, to siłą rzeczy więcej będziemy mieli późniejszych odbić. Dlatego pierwszą rzeczą, którą można zrobić w pogłosie, to gdy dźwięk jest z przodu, zwiększamy early reflection, ich ilość. Natomiast gdy dźwięk jest daleko, to zmniejszamy ich i zwiększamy late reflections. I w ten sposób uzyskujemy pewien balans w odsunięciu względem siebie instrumentów. W pogłosie jeszcze mamy coś takiego jak pre-delay. To bardzo, bardzo mocno wpływa na to, jak głęboko będzie osadzony instrument. Czym właściwie jest pre-delay? Pre-delay tak naprawdę pokazuje to nam, jak daleko instrument jest, czy źródło dźwięku oddalone od ścian. Czyli to jest taka przerwa, po której usłyszymy pogłos. Więc jeżeli dźwięk znajduje się blisko, to najpierw usłyszymy dźwięk czysty, ten bezpośredni, wychodzący z instrumentu, czyli pogłos dojdzie do nas troszeczkę później. I tym bliżej jest instrument, czyli ma być bliżej osadzony, tym dłuższy będzie pre-delay. Natomiast gdy instrument znajduje się daleko, to od razu usłyszymy miks dźwięku czystego, czyli tego wychodzącego z instrumentu, ale też pogłosu, czyli w tym wypadku będzie krótszy pre-delay. Czyli tym dalej znajduje się dźwięk, tym jest krótszy pre-delay. Jeszcze jest oczywiście trzecia rzecz. Długość pogłosu. Jeżeli coś jest blisko, no to wiadomo, ten pogłos będzie krótki, no bo od razu trafia to do naszych uszu. Przy dźwięku, który jest oddalony w głąb, no to oczywiście, że dźwięk będzie miał więcej pogłosu, on będzie dłuższy, będzie dochodził do nas naprawdę długo. Czyli to tak jak coś takiego, jak słyszymy na przykład gdzieś w oddali coś uderzy, jest budowa, no to słyszymy, że to się do nas dociągnie. Puf, puf. A gdy sami stukamy młotkiem, to słyszymy praktycznie puf, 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 puf. Czysty, bezpośredni dźwięk. No i czwarta rzecz tak naprawdę skupia się na ilości pogłosu. Jak go jest dużo, no to dźwięk też sprawia wrażenie oddalonego, gdy jest go mało, no to dźwięk jest oczywiście bliżej. Trzeci równie ważny aspekt jest to korektor. Bez niego też ciężko jest uzyskać głębię i to wszystko nadal wynika ze świata rzeczywistego. Powtarzam się, ale to jest naprawdę bardzo ważne. Uwierzcie mi. Wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście w domu i dobiegają do was dźwięki, ktoś robi imprezę. I co słyszycie?
Co słyszycie? No dudnienie. Słychać głównie niskie częstotliwości, stopę, bas, to w największym stopniu do nas dochodzi. Niskie częstotliwości. Natomiast wysokie częstotliwości, one się gubią i nie dochodzą do nas. A dlaczego się tak dzieje? No bo niskie częstotliwości są długie, fala jest długa i ona nie gubi się tak szybko. Natomiast wysokie częstotliwości to fala krótka i ona się gubi, zanika w przestrzeni i nie dochodzi do nas. Tym dalej, tym mniej wysokich częstotliwości. Czyli aby zemulować to, to musimy skorzystać z korektora. Jeżeli dźwięk jest daleko, to usuwamy wysokie częstotliwości, usuwamy bądź zmniejszamy ich ilość filtrem górnym półkowym. Gdy dźwięk ma być mocno z przodu, no to zwiększamy ilość wysokich częstotliwości, bądź po prostu zmniejszamy ilość niskich częstotliwości. Wracając do pogłosu, możemy w pogłosie to, co jest spogłosowane, potraktować korektorem, czyli usunąć wysokie częstotliwości z samego pogłosu. Nie tylko z dźwięku, ale z samego pogłosu. Te rzeczy, o których powiedziałem, to trzy najważniejsze rzeczy, które pozwalają nam uzyskać przestrzeń, głębię miksu, ale to tak naprawdę nie wszystko, to jest oczywiście bardziej złożone. Jeżeli myślimy naprawdę bardzo poważnie o głębi, to to już jest rzecz, która powstaje na etapie doboru instrumentów. Zwróćcie uwagę, że coś, co ma mocny atak, coś takiego, będzie na pewno bardziej z przodu, no bo będzie się przebijało przez miks z tego względu, że te uderzenie jest gwałtowne. A coś, co będzie lejące się, długie. Taki instrument będzie na pewno troszeczkę dalej niż to. On jest łagodny. Ale ten już powinien być troszeczkę bardziej z przodu, z tego, że jest tutaj bardziej, jest tutaj gwałtowniej dźwięk się pojawia. Ale nieznacznie, ale jeżeli mam już na przykład, to on prawdopodobnie będzie mocno z przodu, no bo ma gwałtowny atak i to atak. Taki dźwięk na pewno będzie z przodu, bo ma gwałtowny atak. Posłuchajcie samego miksu na razie i tyle, no.
Chcę, żeby ten instrument był schowany za resztą. Bo on teraz jest dosyć mocno z przodu. Może nie na pierwszym planie, ale bym powiedział, że gdzieś po środku się znajduje, a ja chcę, żeby on był naprawdę głęboko, żeby był słyszalny oczywiście, ale prawie nie. Pierwsza rzecz, którą trzeba zrobić, to zmniejszenie głośności, no bo jak to będzie głośne... Teraz już jest naprawdę z przodu miksu. Wcześniej było po środku, teraz już jest z przodu, więc nie o to chodzi. Ściszamy, ściszamy. Dużo bardziej schowało się to. Dalej jest to nie głębokie, tylko po środku, tak jak mówiłem. No i oczywiście pogłos, druga rzecz. I co tutaj? No oczywiście zmniejszam pre-delay do najmniejszego, jaki tylko mogę, czyli w tym wypadku jest to 0,5 milisekundy. Dźwięk ma być bardzo mocno schowany w głąb. Druga rzecz, dosyć długi musi być decay time, żeby ten pogłos był duży, głęboki. Sporo pogłosu, naprawdę tutaj dałem go sporo. To jest efekt już taki drastyczny, bardzo głęboki. Kolejna rzecz, early i late reflections. Oczywiście dajmy mniej early reflections, bo chcę, żeby ten dźwięk był schowany głęboko. Czyli akurat w wypadku tego pogłosu jest to reflect. Posłuchajmy tego bez pogłosu i z pogłosem. Skupcie uwagę tylko na tym syntezatorze. Bardzo mocno się to schowało w głąb, aż może troszeczkę przesadnie, ale tu też chodzi mi pokazowo, żebyście wiedzieli i słyszeli te różnice dosyć mocno. Korektor. W korektorze, gdy dźwięk odsuwamy, usuwamy wysokie częstotliwości. I to zrobiłem za pomocą filtra półkowego dosyć też drastycznie, bo zobaczcie, że aż powyżej 1,5 kHz. Może zbyt mocno, ale przynajmniej będziecie słyszeli efekty. Bez korektora i z korektorem. Różnica jest naprawdę bardzo duża, schowało się to głęboko w miks. Zobaczcie jeszcze raz bez i z.
Im więcej będziecie dawali tym efektów, tym te zmiany będą drastyczne i nie zawsze oczywiście jest to potrzebne. To, co powiedziałem, to są podstawy. Warto jeszcze skupić się na jednej rzeczy, taki bonusik na koniec, że dźwięk, który jest bardziej rozmyty, jest mniej oczywisty, mniej klarowny, też sprawia wrażenie oddalonego, no bo ma mniej detalu w sobie. Dlatego dobrym sposobem też jest skorzystanie z efektów modulujących. Chorus świetnie się spisze, phaser, flanger może troszeczkę gorzej, ale przy niewielkiej ilości rozmyje dźwięk i spowoduje, że on się stanie mniej oczywisty. To jest oczywiście wszystko ścieżka, długa ścieżka, ale bardzo fajna, gdy się uzyska fajną przestrzeń miksu i to jest wielka uciecha na twarzy. Co ja gadam? <laughs> Ale jest, tak jest. No dobrze, to dzisiaj jest na ten temat to wszystko. Trzymajcie się. Dobra, nie będę tego przedłużał. Trzymajcie się, cześć.